Zapraszam Was, kochani, dzisiaj do pizzerii i to nie byle jakiej, bo pizzerii ciastoliny Play Doh. Przygotowałam dla Was zupełnie nowy zestaw. No i do tej zabawy dzisiaj zaprosiłam zwierzaki z gangu słodziaków. Jest ze mną zając Zuzia, głodny lis Lucek i bardzo, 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 bardzo ciekawski Ryś Rysio. Piec do pieczenia pizzy jest już rozgrzany. Czas zabrać odpowiednią ciastolinę Play Doh i zacząć zabawę. Aby zrobić najlepszą pizzę, możemy skorzystać z takich oto przepisów. Och, zobaczcie tylko na te pizze, jak one wyglądają apetycznie. Każda z innymi dodatkami. Również z tyłu mamy jeszcze trzy przepisy. Dosyć dziwnie wygląda ta pizza, na której mamy jajko. Zaczynamy od jasno-brązowej ciastoliny, bo dzięki niej będziemy mogli zrobić ciasto na naszą pizzę. Zagniatamy bardzo mocno i najlepiej jest teraz zrobić taką kuleczkę. Z tego zaraz będziemy mieli pizzę. Tutaj jest miejsce na naszą pizzę, kochani, więc kładziemy ciastolinę. Oj, słuchajcie, chyba jednak jest jej tutaj troszeczkę za dużo, więc na nowo zagniatamy. Układamy w ten oto sposób. No i miejmy nadzieję, że z tego nam się stworzy przepyszna pizza. Wsuwamy do pieca, który jest bardzo mocno rozgrzany. Pociągam tutaj za wajchę. O, słuchajcie, chyba się piecze. Jeszcze chwilę poczekam i uwaga. Tadam! Wow, <laughs> to było ekstra. I wyciągamy to specjalną taką szpatułką. Oj, chyba słuchajcie, pizza mocno się przypiekła, ale o, damy radę. Jak to zwykle była w takich prawdziwych włoskich pizzeriach. Panowie kucharze mają właśnie taką tackę, na której wkładają z pieca i wyciągają z pieca pizzę. Najważniejszy składnik, czyli ser oraz sos pomidorowy. Na początek może sos, więc odrobina czerwonej ciastoliny. Rozciągamy ją na wszystkie strony, tak aby idealnie nam oblała całą pizzę. O, słuchajcie, w ten oto sposób. A teraz kawałki sera. Zrobimy je w pewien specjalny sposób. Na początek odrobina żółtej ciastoliny. Przechodzimy obok Rysia. Rysiu jest tutaj przy specjalnej maszynie do sera. Kładziemy talerzyk, zrzucamy naszą pizzę. O, w ten oto sposób. Tutaj na górę musimy włożyć ser żółty. Odkręcamy.
Wkładamy żółtą ciastolinę, teraz zakręcamy i ja tutaj kręcę, a na dole na naszej pizzy powinien pojawić się ser. Dobra, sprawdzamy. Oj, słuchajcie, chyba teraz. A, jest! O rany, zobaczcie, jak dużo tego sera mi tutaj wyskoczyło. Aż tam powypadało na boki. Chyba wszystko. Jeszcze tutaj coś wylatuje. O, słuchajcie, jeszcze trochę. Więc znowu biorę teraz pizzę na talerzyku. To, co spadło na boki, możemy z powrotem dołożyć. I czas teraz na przepyszne dodatki. Na naszym stanowisku do robienia pizzy mamy mnóstwo foremek do zrobienia dodatków. Mamy tutaj taką fajną paterę na pizzę. No i tutaj już mamy krewetki, brokuł, pomidor, są oliwki. Tutaj również jest mnóstwo foremek i z tej strony, i z tej. Więc słuchajcie, muszę się na coś zdecydować. Ja bardzo lubię oliwki, gdy są na pizzy. Nie wiem, czy Wy za nimi przepadacie. Oliwki mogą być albo zielone, albo ciemne. Ja zdecydowanie bardziej wolę te ciemne, ale tym razem zrobię oliwki zielone. Zobaczcie, jak one będą fajnie wyglądać. To są po prostu takie trzy kółeczka z dziurkami w środku. Jedna porcja i druga. Zobaczcie, jak szybciutko się to robi. Wszystko mi zostało tutaj na paluszku. Zaraz wylądują one na pizzy. Teraz drugi mój ulubiony dodatek. Sięgam po odrobinę białej ciastoliny i zrobimy pieczarki. Możemy włożyć tutaj ciastolinę, przejechać troszeczkę wałkiem. Wówczas pieczarka będzie taka idealna, zobaczcie. Bardzo szybki, bardzo, bardzo sposób. No dobra, to teraz znowu wałkujemy, ściągamy ten nadmiar i po prostu tym nadmiarem teraz wyciągamy pieczarkę. Znalazłam jeszcze więcej foremek tutaj z tyłu oraz z tyłu na piecu oraz tutaj z tyłu. I zrobimy sobie jedną papryczkę. Jedną, bo to będzie piekielnie ostra papryczka. Papryczka chili, taka czerwona. O rany, słuchajcie, jeżeli ktoś na nią trafi, to będzie piekielnie, piekielnie na pewno mu ostro. Papryczka wyląduje na samym środku. Z tej strony może zrobimy oliwki, a tutaj jeszcze pieczarki. No i słuchajcie, pierwsza pizza zrobiona. To jest taka moja ulubiona pizza. Lubię oliwki, lubię pieczarki, lubię również, gdy na pizzy jest coś ostrego, takiego pikantnego. Czas teraz może zrobić jakąś pizzę z tego oto przepisu. W ogóle ta pizza jest bardzo podobna do tej mojej ulubionej, tylko zamiast brokułów dałam tutaj oliwki. Czas wybrać teraz jakąś fajną pizzę.
Słuchajcie, może się skuszę na tę z jajkami, albo może na taką zwykłą margaritę. Tutaj mamy coś ekstra, ponieważ to jest pizza na słodko. To troszeczkę wygląda jak ciasto jakieś. Może to ciasto zrobimy później. Ja póki co teraz zagniatam ciastolinę, aby zrobić pizzę. I chyba się skuszę na tą pizzę z jajkiem. Wiem, że są takie pizze, ja jeszcze takiej nie próbowałam. Wciskamy to do środka, naciskam tutaj tę wajchę. Mocno przyciskamy. 3, 2, 1 i pizza wyskakuje! Tadam! Ale czadowo. Znowu ją delikatnie podnoszę tutaj na tą moją tackę drewnianą. Wygląda bardzo apetycznie. Przekładamy to na talerzyk. I tradycyjnie znowu na pizzy najpierw musi wylądować sos, czyli czerwona ciastolina. O, w ten oto sposób musi być rozlany ten sos na całej pizzy. I ser. Wiecie co? Znowu dodam ser żółty. Moglibyśmy ser biały, to by była mozzarella. Ale tym razem nie będziemy korzystać z tej maszyny, tylko zrobię takie kawałeczki sera po prostu tutaj. To również będzie bardzo fajnie wyglądać. Jak wiecie, przecież ser i tak się rozpuści. Wszędzie dookoła musi on wylądować. I oczywiście tutaj na środku. No i czas teraz się zabrać za jajka. A wiecie co? Ja chyba zrobię 3 takie małe jajka, tak jak było tam pokazane. Więc potrzebujemy białą ciastolinę, no i żółtą. Na początek ten kawałek podzielimy sobie na 3 części. To będzie nasze białko. I rozciągniemy to w ten sposób. Mamy już nasze 3 białka. Zobaczcie, bardzo szybciutko, nie muszą być w równym kształcie. Takie jajko sadzone jest w różnym kształcie. Teraz 3 żółte kuleczki. To będzie nasze żółtko. No i najpierw ląduje na pierwszym jajku. Teraz na kolejnym. I jeszcze tutaj. Wiecie co? Od razu to chyba położymy na tą pizzę. Oh my god, zobaczcie. A jak to śmiesznie wygląda. Pizza idealna na śniadanie. Kto z Was lubi jajka na śniadanie, to na pewno ta pizza by mu zasmakowała. Czas na jakiś zielony dodatek. Może listki sałaty? Mam tutaj taką idealną formę do zrobienia sałaty. Wciskamy ciastolinę.
I teraz musimy to wyciągnąć. I zobaczcie, listek sałaty już jest. Tak oto się prezentuje. No ale jeden to chyba za mało. Musimy teraz zrobić kolejny. I wyciągamy. Uwaga. Jest, udało się. I te listki również teraz wylądują na tej pizzy. Może tak pod tym jajkiem troszeczkę, o, z tej strony. I może teraz z tej strony. I już dosłownie na sam koniec odrobina przyprawy. Czyli zielone kuleczki wszędzie porozrzucamy. To będzie takie nasze jakby oregano albo bazylia. To są idealne przyprawy właśnie na pizzę, żeby smakowała jak we Włoszech, jak w Rzymie albo jak w Neapolu. I proszę bardzo, kolejna pizza zrobiona. Na którą byście się skusili? Na tę, która jest moją ulubioną, czy też może na tę taką troszeczkę dziwną, bo to jest pizza z jajkiem. Wypróbujmy teraz ostatni przepis. Wiecie co? Mam tutaj żółtą ciastolinę i teraz zrobimy sobie ten przepis na słodko, bo w tym piecu widzę, że też można robić jakieś ciasta. Pizza na słodko, czyli po prostu chyba takie ciasto. Żółta ciastolina ląduje w środku. Przyciskamy z całej siły i liczymy. 3, 2, 1. Chyba gotowa. Uwaga! Wow! Słuchajcie, ciasto idealnie wypieczone. Sięgnęłam po jeszcze więcej jasno-brązowej ciastoliny, bo chciałabym z tego zrobić taki sos czekoladowy oczywiście, albo karmelowy. On musi być rozlany tutaj na całym naszym cieście. Tak jak w przypadku pizzy mieliśmy sos pomidorowy, tutaj będziemy mieli sos czekoladowy. Zobaczcie, jak przepięknie to wygląda. Do ozdoby mam jeszcze taką fajną ciastolinę z drobinkami kolorowymi. No i ciastolinę w nieco ciemniejszym, brązowym kolorze. Ale na początek jeszcze biała ciastolina, bo tak sobie pomyślałam, że zrobimy z tego może jakąś piankę, marshmallow, coś takiego. Ten oto wałeczek z białej ciastoliny potniemy na nieco mniejsze kawałki. Użyję do tego, zobaczcie, tego mojego wałka. To będzie taka biała posypka, jak Wam mówiłam. Chciałabym, żeby to była pianka marshmallow. Nie musi być tego wcale tak dużo, bo przecież to nasze ciasto nie jest zbyt duże. I układamy to wszędzie, może tak dookoła.
Na przepisie też była taka pianka biała marshmallow. O, zobaczcie, w ten sposób może jeszcze jeden kawałek. No i pierwszy dodatek jest już zrobiony, zobaczcie, tak jak tutaj. Teraz musimy dodać coś czekoladowego. Cookie, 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 czyli po prostu ciasteczka. Zresztą tutaj z tyłu mamy bardzo dużo fajnych dodatków i cukierki, i jakieś owoce, i ciasteczko. Ja mam już bardzo ciemną brązową ciastolinę i wciskam ją tutaj do środka, tak aby wyszło nam przepyszne ciasteczko. I uwaga, jest, mamy to! Oczywiście ściągamy nadmiar ciastoliny i mamy nasze cookie cookie, czyli ciasteczko. No ale jedno to za mało. Oczywiście musimy zrobić jeszcze jedno. Wciskamy mocno i drugie ciacho jest już zrobione. Takie tradycyjne jakby pieguski. I wylądują one tutaj. Jak już jest tak czekoladowo, to może teraz jakiś owoc. A jak każdy chyba wie, do czekolady najlepsze są truskawki. Bierzemy zatem odrobinę zielonej ciastoliny. No i teraz czerwoną ciastolinę. Wciskamy. Mocno teraz musimy przycisnąć, aby wzór nam tutaj ładnie wyszedł. O, i teraz spróbujemy to wyciągać. Uwaga, uwaga. No mamy to, zobaczcie, zielony kolor sprawił, że mamy ten taki ogonek zielony na naszej truskawce. Chociaż teraz bardziej to mi przypomina jakąś poziomkę. Teraz robimy to samo, bo chcę zrobić dwie takie truskaweczki na moje przepyszne ciasto. Przyciskamy i teraz musimy to wyciągnąć. No jest, słuchajcie, udało się za drugim razem idealnie. Truskaweczki wylądują tutaj po przeciwnych stronach. No i na sam koniec, ostatni dodatek, moja ulubiona ciastolina. To jest ciastolina z takimi kolorowymi drobinkami. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. To jest taka już gotowa ciastolina, nie musiałam jej samej robić. I z tego zrobimy kolorową posypkę. Takie cukiereczki wszędzie dookoła i moja pizza na słodko, przepyszne ciasto jest już gotowe. Jeżeli nie lubicie tradycyjnej pizzy, to na pewno ta pizza czekoladowa bardzo Wam zasmakuje.
I teraz na koniec pytanie do Was, kochani. Która z tych pizz podoba Wam się najbardziej? Która Waszym zdaniem będzie najsmaczniejsza? Moja własna, według własnego przepisu, pizza z jajkiem, która bardzo mi się podoba, czy też może pizza na słodko. Moje przepyszne czekoladowo-owocowe ciasto. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!